Cześć, witajcie na kolejnym filmie z mojej wiosny. Ja zaczynam wysiewać drugą dawkę nawozu, ponieważ tutaj się coś chmurzy, może będzie trochę deszczu, więc postanowiłem sobie to wywieźć. Niby zapowiadałem jakiś tam opad, jak nie na dzisiaj, to chociaż tam za 2 dni, za 3 dni niby coś jest, ale wiecie, jak to się zmienia. Zaczniemy od tego, że zmienimy najpierw tutaj numer rozsiewania na numer 5, tylko rękawiczki muszę ubrać. Numer 5. To jest na czwórce. Ostatnio pod buraki sialiśmy saletrze. O, piąteczkę. Na środku masz. I zawory zrobimy na otwarte, żeby były. I pasuje. I możemy teraz jechać w pole. Zaczynam nawożenie od tej gorszej, od tego gorszego rzepaku. Widzicie dlaczego. Były tutaj bardzo nierówne wsody. Dlatego tak to wygląda. Ale są miejsca, tak jak tutaj, gdzie jest ten rzepak bardzo ładny. Ale są miejsca, gdzie wam za chwilę pokażę. I nie wiem, czemu tak to wychodzi na tym polu, ale tutaj mamy już... Bo to jest działka, która została zakupiona przez rodziców jakieś parę lat temu, już nie pamiętam, około 10 lat temu. I tutaj mamy drugi raz dopiero rzepak. I drugi raz jest ten sam kłopot. Chociaż w tym roku trochę posadziło go więcej.
Pszenica tutaj normalnie rośnie, jęczmień, kukurydza tutaj była i wszystko wychodziło normalnie. Ale rzepak to tutaj jakoś nie wychodzi z was tutaj na tej górce. Za chwilę. O, tutaj mamy taką górkę pierwszą, gdzie jest słabiej. Tutaj taka nizinka, chociaż tamta górka lepiej wygląda. Tutaj jest tak jak powinno być. Tutaj może trochę gorzej. No i tutaj mamy najgorszy kawałek tego pola. Widzicie, jak to wygląda. I tak jest co roku. Mówię, w tym roku tutaj pójdzie obornik po żniwa. Nie, w tym nie obornik, tu pójdzie wapno. Obornik dopiero pójdzie na przyszły rok. Bo tutaj będzie jęczmień siany, a nie chcę pod jęczmień, żeby po prostu nie poległ. Tutaj pójdzie wapno w tym roku. Będzie rozsiewane i mam nadzieję, że to pomoże coś. Ale póki co to tak wygląda. On jest tam malutki, taki ten rzepak, bardzo nierówne te wsody tutaj były. A co do nawożenia, to wysiewam drugą dawkę azotu. Jest to saletra amonowa w ilości 200 kg. Jest to dawka uzupełniająca, już ostatnia. Jeśli oglądaliście pierwszy film z nawożenia pierwszego, to jeśli pamiętacie w ogóle, to jak to się mówi, mówiłem w filmie, że wysiejemy pierwszą dawkę i od razu tydzień później, czy tam półtorej, atakujemy w drugą dawkę, ale warunki bardzo były niekorzystne, mroziło, nie padało, więc czekaliśmy na ten deszcz. No i do tej pory nie pada. Dzisiaj mamy już 26 bodajże, bądź 27 i nadal nie pada. Ale zapowiadałem jakieś tam małe opady, żeby chociaż ten nawóz się rozpuścił. W poniedzieli ruszamy, bo dzisiaj jest sobota, to w poniedzieli ruszamy z dokarmianiem rzepaku. Mamy tam nakupionych boru i innych. Może uda się coś nagrać, więc nagram z tego materiał jakiś. Pierwsza działka już zrobiona. Teraz jestem na tej drugiej, na tej lepszej, gdzie tutaj mamy tego rzepaku 5,5 hektara. Widzicie od razu o wiele lepiej to wygląda. Tam było 2,4, a tu jest większość, więc ten tutaj wygląda, jestem z niego zadowolony.
No, w tym roku liczę bardzo na ten rzepak, bo może być w cenie. Póki co jest w cenie i zobaczymy, czy te ceny utrzymają się do końca, do żniw. Bo my akurat rzepaku nie magazynujemy, tylko sprzedajemy go w żniwa. Więc liczę na to. Też zastanawiałem się nad podpisaniem kontraktu na... Mamy 8 hektarów, no chociaż 10 ton, 10-15 ton jakby się udało podpisać. Ale nie wiem, piszcie w komentarzach, co wy myślicie o kontraktach, czy robicie, czy nie robicie. My już raz się nacięliśmy na kontrakcie w rzepaku, więc nie chcemy po prostu popełniać tego błędu i tylko liczyć na tą cenę dnia w żniwa i tyle. Miesiąc temu miałem okazję podpisać kontrakt za 3000 zł. Dobrze, że tego nie zrobiłem, bo pewnie teraz ta cena jest wyższa. Nie wiem, temat jeszcze do pomyślenia. Temat do przemyślenia i zobaczymy. Będziemy monitorować, co się dzieje. Może zapytam się, w jakiej cenie jest teraz rzepak. O, kamień jest. W drodze powrotnej muszę go tam gdzieś na granicę wyrzucić. Tam samo drugi. Muszę pamiętać o tym, bo później zapomnę, przejadę, a już nie będzie okazji pozbierać. Jakieś niezauważone te kamienie były podczas siewu chyba. Albo po prostu odrzucone na bok, a później zapomnieliśmy po nie przyjechać. Więc uważam, że warto o ten rzepak zadbać w tym roku. Nie ma co tam oszczędzać. Wiem, że wszystko kosztuje dużo, ale warto. Tu na tą działkę został rozwieziony obornik, jeśli pamiętacie. Był z tego film. Ilości około tej 30-35 ton na hektar. Ja już kończę tutaj film nagrywa dla was. Zostały mi dwa przejazdy, więc muszę ja dosypać. Te pole jest dosyć długie, ono ma gdzieś tam z 500 metrów pewnie. Dlatego muszę jechać dosypać. Przejechać to, skończę to nawożenie rzepaku. Odstawiam maszynę pod wiatę. Rozsiewać i ciągnik i po niedzieli będę jechał chyba na zboża. Mam nadzieję, że coś popada. Trzymajcie kciuki za to, że popadało, żeby ten nawóz się rozpuścił. Będę oglądał tutaj przychodzi, może relacjonował wam, czy te kulki się rozpuściły, kiedy to się rozpuszczą i tak dalej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jak najszybciej nie będzie jakichś dużych strat w tym nawozie. Dobra, wszystko na tym filmie. Pamiętajcie o tym, że filmy codziennie o 7:00. Na razie.